Pochwalony Jezus Chrystus, zmartwychwstały Pan, jest między nami. Dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi do kobiet: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Pan Jezus staje przed kobietami i budzi w nich nadzieję. Nie bójcie się. To są święta zmartwychwstania. 50 dni będziemy słyszeli: nie bójcie się, bądźcie pełni radości, zadbajcie o pokój w sercu, nie bójcie się, grzech nie ma mocy nad waszym życiem. Chociaż wszystko nam to po kolei tłucze i mówi, że grzech jest większy, Chrystus zmartwychwstał, pokonał grzech, jest Bogiem dobrym. Nie chce się aż w to wierzyć, że jak to jest możliwe, że grzech nie ma mocy. Po prostu, bo Bóg jest większy. I te kobiety i apostołowie po kolei się przemieniają, przemieniają i zaczynają to rozumieć i przyjmować całym sobą. Ale to, co Jezus mówi do niewiast, coś bardzo ważnego. Idźcie, powiedzcie moim uczniom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Niech pójdą do Galilei, tam mnie zobaczą. Jest miejsce spotkania z Panem Jezusem. Ze zmartwychwstałym spotykamy się w konkretnym miejscu, które On wyznacza. I tak jest w naszym życiu duchowym. To nie jest tak, to mów Panie. Trzeba posłuchać, Panie Jezu, gdzie my się spotykamy, gdzie my się umówiliśmy, gdzie jest nasze miejsce spotkania, gdzie Ty do mnie mówisz. Konfesjonał? Może tam. A może otwierając Pismo Święte i czytając w domu, a może robiąc medytację w domu, tam mówi do Ciebie Pan. Jesteśmy umówieni z Bogiem. Jezus czeka na to spotkanie i Ty wiesz gdzie. To jest ten konkretny moment, kiedy Jezus nas zatrzymuje i prosi o spotkanie. Posłuchaj mnie, a będą tego owoce. Zachęcam, żebyśmy dzisiaj w takie miejsce weszli. Być może to jest pójście do kościoła, być może to jest modlitwa taka, że usiądę i otworzę Pismo Święte, a może zmówię różaniec, a może pomodlę się razem z żoną, z mężem. Po prostu będziemy razem. Takich momentów jest dużo różnych, ale każdy z nas ma takie swoje miejsce, gdzie mówi Pan. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Moja Galilea, miejsce spotkania zmartwychwstałego, który pokonał grzech mojego życia, jest Panem i Królem mojego serca. Zapraszam Was w to miejsce i błogosławię Wam dzisiaj na drogę do Galilei, drogę spotkania z Jezusem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie fantastyczny dzień. Niech Jezus króluje w waszym sercu. On Bóg prawdziwy. I zapraszam, żebyśmy posłuchali teledysku Mocni w Duchu Zmartwychwstały Pan, tutaj poniżej. Niech to będzie radość naszego serca. Pamiętajcie też, żeby subskrybować nasz kanał Mocni w Duchu. Wszystkiego dobrego. Dobrych świąt.